Hejka kochani, witam was na moim kanale i witam was we vlogu. Jest to vlog z domu w końcu i to w końcu wróciłam do domu. Jednak na wakacjach jest fajnie, ale jednak w domu jest najlepiej. I tak, będzie to pierwszy domowy vlog, odkąd wróciłam do Warszawy, bo ja byłam w Chorwacji, potem wróciłam na dwa dni dosłownie do Polski, przepakowałam się, poszłam na paznokcie i wyleciałam do Turcji. No i teraz jestem w domu. Ogólnie to siedzę tak, że tu mam okno, więc po prostu prześwietla mi tą stronę twarzy i to nie jest tak, że mam jedną ciemniejszą brew, tylko po prostu mam okno tutaj. Dobra, nie muszę wam się tłumaczyć, nieważne. Ogólnie jak mnie nie było, to zamawiałam trochę paczek i zrobimy open box tych paczek, bo ja e, jeszcze ich nie otwierałam. Na pewno zamówiłam tutaj rzeczy do paznokci i zamówiłam też nakładki na szczotkę do zębów. Kurczę, chyba muszę usiąść troszeczkę inaczej, bo mnie prześwietla i źle mnie widzicie. Dobra, siedzimy tak, zwyczajnie jak zawsze. Mm, dobra, więc tak, na początku zamówiłam zaciskarkę do tunelu do paznokci i zamówiłam bufery, bo to jest ważne do robienia paznokci, ja tego nigdy nie miałam. E, I gilotynę, żeby obcinać długie, jak mam tipsy. O, to jest paczka z Indigo. Zamówiłam żel na Indigo, bo skończył mi się akrylożel z Elysium, skończył mi się z Neonaila i musiałam zamówić coś do robienia paznokci. I zdecydowałam się na żel Easy Shape Light Rose z Indigo. Szczerze mówiąc, spodziewałam się, że trochę większe będzie to, bo to jest pięćdziesiąt gram, a jednak opakowanie jest dosyć małe. I zamówiłam jeszcze taki oto precyzyjny pędzelek do robienia jakichś tam zdobień. Kolejna paczka to mi się wydaje, że to będzie paczka z, z tego, z Neonaila, o, zgadza się. To to są takie, no to jak to się nazywa, polerki, o, takie polerki zamówiłam. I zamówiłam taki pędzelek do rozprowadzania żelu. No i czyli ta ostatnia paczka to będzie szczoteczki do zębów. Chyba są oryginalne, bo nie wiem, zamawiałam na Allegro właśnie i mm, było bardzo dużo podrób i bałam się, że nie będą oryginalne, ale wydaje mi się, że jest to oryginalne y, opakowanie. I są to jakieś, y, jakiś Optimal White, takie zamówiłam szczoteczki, bo ja mam tą szczoteczkę soniczną z Philips Sonicare i, mm, i właśnie musiałam domówić te. O, i dostałam jeszcze gratisowo tą y, nakładkę do ściągania pasty zębów. Fajnie, dobra, dziękuję. Jakie dziękuję? Komu ja tu dziękuję? Sobie, że kupiłam szczoteczki. Dobra, nieważne, ale właśnie takie zamówienia złożyłam. Paznokciowe, widzicie, głównie jednak. Muszę, muszę właśnie ogarnąć moje szufladzie od paznokci. A w ogóle jak wczoraj byliśmy na tych zakupach w Biedronce, to nie pokazałam wam, ale kupili, kupiliśmy, kupiłam sobie taką tablicę.
I macie tutaj dnia, ty dnia tygodnia. Dni tygodnia to po prostu wpisujemy sobie datę. Załóżmy, że pierwszy jest we wtorek, to piszemy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. I tu możemy sobie zapisywać, po prostu mamy do tego mm, ten marker. Hejka, więc dzisiaj jest dzień drugi. Wczoraj miałam to sprzątać w szufladzie, ale w końcu pojechaliśmy na zakupy i potem już nie sprzątałam w tej szufladzie i tak to zostawiłam. Ale wrócę do tego potem, bo dzisiaj jest dzień kolejny, jest godzina trzecia czternaście i jedziemy na wycieczkę rowerową na wschód słońca do centrum Warszawy, więc zabieram was ze sobą. Wyglądam jak wypłoch, ale elo! Jesteśmy w centrum. Yy, dobra, więc jeszcze nagrywam wam tag vlogs, bo nagrałam wam trochę przebitek, ale opowiem wam ogólnie, co my robimy. Więc ogólnie jechaliśmy bardzo długo, nawet nie będę wam mówić ile, bo aż żal po prostu. Mm. I długo jechaliśmy, bardzo długo. Yy, I dwa razy tyle, co nam pokazywała nawigacja, <laughs> ale jechaliśmy jakąś inną drogą, bo nie znaleźliśmy ścieżki rowerowej. No dobra, nieważne, w każdym razie. Dojechaliśmy do centrum, zjadłyśmy sobie z Asią Subwaya i przyjechaliśmy tutaj na schodki, bo stwierdziliśmy, że tutaj będzie fajnie widać właśnie wschód słońca. Ale ogólnie sporo ludzi, powiem wam, takich trochę wczorajszych. Wczoraj jednak była sobota, dzisiaj jest niedziela, więc ludzie się wczoraj dobrze bawili i dużo, dużo jest takich właśnie tej pozostałości po wczoraj i dużo tutaj właśnie takich ludzi. <laughs> Tak. E, o. Hello! Włosy odgarniam sobie telefonem z aparatem. Jestem taka właśnie professional vloger. No i ogólnie, ogólnie fajnie, bo już wracamy. Ale powiem wam, że boli mnie strasznie y, tyłek, bo jedziemy na męskich rowerach, bo innych nie miałyśmy. Więc pożyczyłyśmy rowery.
Jedziemy połową pośladku.
Tak, więc próbujemy, testujemy jechanie połową pośladka, bo wtedy... Wtedy nas nie... No i koniec, vlog się skończył. Nie, ale jest ogólnie fajnie. W sensie ogólnie średnio lubię jeździć rowerem. Ogólnie nie wiem w ogóle czemu się zapisałam na taką wycieczkę, ale będą fajne wspomnienia. I to był nasz jeden z celi na te wakacje, bo mamy taką listę i już dużo, dużo spełniłyśmy.
Dużo, już chyba, nie wiem, czy to nie był ostatni cel ta wycieczka.
No, w sumie jest taka szansa, bo piknik zrobiłyśmy i koncert, idziemy na koncert.
No.
Yy, z, nie wiem, to będzie chyba w przyszły tydzień, tak? No mamy koncert, jedziemy na koncert Żabsona, jakby kogoś interesowało, jakby ktoś będzie w Wapce, to jest szansa spotkania się na koncercie. Dobra, to wszystko, bo jedziemy sobie teraz wzdłuż Wisły, tutaj bulwarami. Hejka kochani, więc minęło kilka dni, odkąd odzywam się do was ostatni raz. I dzisiaj odzywam się, bo przyszły do mnie książki! Tak, już niedługo wracamy do szkoły. Na moim kanale już pojawił się pierwszy filmik Back to School i był to właśnie vlog z zakupów, więc jeśli ktoś nie widział, to zapraszam was do filmu z tamtego tygodnia. Zdążyłam zmienić też paznokcie przez ten czas, jak mnie nie było. No i ogólnie to w sumie nic takiego się nie działo, więc po prostu nie nagrywałam. A dzisiaj przyszły właśnie do mnie dwie paczki. Pierwsza paczka, którą już odpakowałam, jest to paczka z Allegro, a druga paczka jest to paczka z Nowej Ery i są tutaj książki i za chwilę pokażę wam, jakie w tym roku mamy książki, jakie są super grube, jakie super. Ale powiem wam, że ogólnie wydałam dużo na te książki, w sensie nie ja, bo moja mama, ale mm, powiem wam, że sporo też zaoszczędziłam, bo zamawiając te książki korzystałam z Letyshops. O Letyshops już opowiadałam wam mm, ostatnio jakby czym to jest, jak to działa. Jeśli ktoś nie wie, to Letyshops to jest po prostu serwis cashback, który pozwala nam odzyskać pewną część wydanych pieniędzy na, z, po prostu podczas zakupów online. W Letyshops mamy ponad trzy tysiące sklepów, które współpracują z nimi, czyli możemy po prostu robić na tych stronach zakupy właśnie przez, przy użyciu Letyshops, czyli możemy mieć zwrot właśnie gotówki. I są to prawdziwe pieniądze, to nie jest coś, nie wiem, że sobie robimy i potem tych pieniędzy nie mamy. Możemy je sobie normalnie stamtąd wypłacić, gdy uzbieramy sobie jakąś kwotę. I właśnie y, tych sklepów jest naprawdę mega dużo, między innymi właśnie Allegro, Nowa Era, y, MediaMarkt i y, bardzo wiele innych, nie będę wam ich wymieniać, po prostu jest ich masa, musicie sobie przejrzeć. Y, I chciałam powiedzieć, że co kilka dni, co dwa trzy dni zmieniają się oferty tych sklepów i niektóre są, y, mają zwiększony cashback razy pięć do nawet razy dziesięć, więc y, to musicie też sobie przeglądać, gdzie teraz cashback jest większy. Teraz, teraz akurat jest duży cashback na Allegro, więc opłacało mi się tam bardzo złożyć zamówienie. Zamówiłam tam sobie dwie książki, których po prostu nie było na Nowej Erze, ale to za chwilę wam to wszystko pokażę. Chciałabym jeszcze wam powiedzieć o Letyshops, bo naprawdę to się opłaca. I możecie zainstalować sobie aplikację, ja posiadam aplikację i tam po prostu wchodzimy w tę aplikację, wybieramy z trzech tysięcy sklep, w którym chcemy zrobić zakupy, przechodzimy tam, przenosi nas do sklepu, u góry mamy napis, że cashback jest aktywowany i robimy normalnie zakupy, a później Te pieniążki wpadają na nasze konto Letyshops i później możemy je wypłacić na nasze konto. Tak to w skrócie działa. Chciałabym zachęcić Was do rejestrowania się poprzez link w opisie. Pod tym linkiem macie też link do zainstalowania wtyczki, to jest super opcja, bo możecie tam zainstalować sobie i po prostu w momencie, gdy wejdziecie na stronę, gdzie, która współpracuje z Letyshops, dostaniecie informację, że możecie tam właśnie skorzystać z cashbacku. A przez siedem dni po zarejestrowaniu się na Letyshops macie konto premium, czyli macie zwiększony cashback o trzydzieści procent. No już pokazuję Wam po tym trochę gadaniu o Letyshops, ale naprawdę warto, bo jeśli możemy coś tam oszczędzić, no czy wiecie, przy takim zamówieniu tutaj za sto złotych to jest, nie wiem, zależy też jaki to jest procent, no ale to jest około, nie wiem, trzech, czterech złotych, co nie? Ale grosz do grosza, a będzie kokosza i po prostu się zbiera i naprawdę warto, bo no, możemy zawsze sobie jakieś pieniądze potem wypłacić stamtąd i to jest super opcja. Więc tak, na Allegro kupiłam mm, książkę z, do polskiego. W ogóle jest to jest dziwna sprawa, ma, są dwie części tej książki, jest trzy jeden i trzy dwa, ale zupełnie nigdzie nie ma tej trzy dwa, bo zawsze jest taki zestaw trzy jeden i trzy dwa. Ale teraz jest tylko i wyłącznie trzy jeden, po prostu ta trzy dwa jeszcze chyba nie wyszła, nie wiem o co chodzi. I książeczka od y, hiszpańskiego. A jeśli chodzi o nową erę, to powiem Wam, że trochę jak zobaczyłam moją książkę od rozszerzenia z biologii, to się trochę popłakałam, zobaczcie. To jest książka na jeden rok z biologii, jakby fajnie, na pewno będzie fajnie. W tym roku będziemy mieli człowieka, wszystkie układy człowieka i tam w porównaniu chyba do zwierząt. Nie wiem, ale książka jest potężna, zobaczcie, nawet z chemii na dwa lata jest, no jest podobnej, jest troszeczkę chyba cieńsza, ale w sumie podobnie bardzo, ale no te książki to są jakieś ogromne w ogóle. A zobaczcie, jak wyglądają karty pracy. To są karty pracy z biologii, a to z chemii, zobaczcie. To wygląda jak moja książka od podstawy yy, historii. Totalnie. To jest ogromne. E, historia jest taka, też jest w sumie dosyć gruba, jak na to, że to jest podstawa i mamy, chyba będziemy mieli dwie godziny historii, nie, jest niefajne. Ale na przykład zdziwiłam się, jak matematyka do trzeciej klasy jest cienka. Geografia podstawa też bardzo cieniutka, wydaje mi się, że będziemy mieli jedną godzinę, bo to są dosłownie cztery działy. I karty pracy z geografii też cieniutkie. No i to wszystkie moje książeczki super na ten rok. Już mam wszystkie, bo z angielskiego będzie kontynuacja tamtej książki. To też się zdziwiłam. Nie wiedziałam, że tak będzie. Mm, no i w sumie to wszystko, więc fajnie, fajnie zamówiłam te książki. Cieszę się, bo już mam to z głowy, bo ja zawsze kupowałam książki na początku września. I wtedy to się czeka z tydzień na dostawę, żeby te wszystkie książki były, z kombinacje, szukanie tu, tam, więc polecam Wam właśnie zrobić zakupy sobie już teraz, kupić te książki i właśnie na Allegro macie teraz zwiększony cashback i jest też nowa era, jest też tania książka kropka p l, gdzie macie też podręczniki, więc można skorzystać z Letyshops, to macie link do rejestracji w opisie i zachęcam Was do no, kupowania i korzystania. E, Dobra, i ogólnie powiem Wam, co ja dzisiaj robię.
Bo ja mm, w sumie właśnie nie wiem, co ja robię. W ogóle, czy jestem trochę prześwietlona, czy nagrałam tutaj siedem minut gadania, jestem prześwietlona. W ogóle mam dzisiaj taki trochę outfit, bardzo mi się podoba. Mam taki topik, ten z Bershki, o który było me- mega dużo pytań. Mam marynarkę i mam czarne spodnie. To za chwilę wstanę, ogarnę tutaj te książki i wam pokażę, jak to wygląda w całości, bo podoba mi się. Wczoraj robiłam ogólnie takie duże sprzątanie. Dzisiaj rano jeszcze zmieniłam pościel yy, i, mm, i jestem z siebie bardzo zadowolona, bo ładnie sprzątnęłam. Okej, więc kochani, bym chciała zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawiacie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!